Jak popatrzymy od strony technicznej, jak to wygląda, ja zaraz udostępnię Państwu ekran po to, żebyśmy mogli sobie zerknąć w aplikacji, to zobaczcie Państwo, jak ta struktura jest rozbudowana. OK, myślę, że już mamy ekran udostępniony. Ja przejdę do serwera. Pozwolę sobie zalogować się do naszej aplikacji. Aplikacja jest instalowalna zawsze na serwerze klienta, to nie jest rozwiązanie chmurowe. Logujemy się, tu można zrobić logowanie domenowe po to, żeby nie trzeba było podawać loginu i hasła. Ja wejdę do oprogramowania i pokażę od strony technicznej, jak wygląda taka struktura, a potem może trochę więcej jeszcze opowiem na temat samej aplikacji i jej możliwości. Wejdźmy sobie tutaj do jednej deklaracji, zerknijmy na same ustawienia. I teraz widzimy typowy układ. Tutaj proszę zwrócić uwagę na tą belkę górną, jeśli chodzi o zakładki. Tutaj nas interesują trzy zakładki, ponieważ tak jak było poprzednio, sprzedaż wierszy mamy zakup wiersze, natomiast dochodzi nam tutaj część trzecia, czyli deklaracja. Sama deklaracja, która zawiera pole typowe dla deklaracji, czyli zarówno podstawę opodatkowania, jak i sam podatek. Tutaj deklaracja wygląda podobnie jak wyglądała, więc tutaj dużo zmian nie ma. Natomiast oczywiście też sporą zaletą jest to, że w tym momencie mamy to zintegrowane w jednym miejscu, także te dane muszą tutaj być zgodne, to jest ułatwienie. Natomiast wracając jeszcze do tej części sprzedażowej, no chociażby tutaj już na dole widać, że w samych podsumowaniach przydatne jest rozbudowanie naszych narzędzi do generowania plików JPK, chociażby o kwestię kontrolowania samych sum wartości z deklaracji w podziale na sumy bez faktur paragonowych do podstawy opodatkowania, jak i samych faktur paragonowych, po to, żebyśmy mieli skontrolowane, czy przypadkiem dwukrotnie nie płacimy podatku.